Część ludzi, oczywiście to jest tylko część, tak bardzo kuje w oczy ten luksus. Mnie to nie kuje, ja na przykład bardzo lubię spędzać tak czas.
<laughs> Jak nasrała im na głowę! Niedługo niespodzianki zaczyna Budda, ładuje manę, chwila cierpliwości moi mili, ależ się znowu zadzieje.
Wszystko już mi się podoba w sobie. Tak naprawdę no to biust zrobiłam, bo był szybki termin.
<laughs> Ja pierdolę. Oto najlepiej i najgorzej oceniane zawody w Polsce, zaskakujący awans na podium.
Doda mnie zablokowała. Dlaczego? Bo zrobiłam rolkę o jej suplemencie na Hashimoto.
Wynajęliśmy były Dom X, nazywając go Influ Academy. Ma to być Akademia Influencerów, gdzie będziemy szkolili naszych influencerów.
Ciekawe, że Mieszko R. ma adwokata, który był mecenasem chociażby Daniela Obajtka czy Zbigniewa Ziobro. Pojawiła się informacja, że Budda po przerwie ma komunikat dla swoich widzów. Sytuacja z Buddą jest bardzo intrygująca, jak donosi bub.pl, przynajmniej dla jego odbiorców. O Buddzie napisano i powiedziano już chyba wszystko. YouTuber wyszedł z aresztu i bardzo intensywnie udzielał się w swoich mediach społecznościowych. W pewnym momencie nastała tam jednak cisza. Wiele mówiło się o tym, że powstaje nie jeden, a dwa filmy o Buddzie. Informacje te nie zostały potwierdzone, ale rzeczywiście są bardzo prawdopodobne. Teraz YouTuber zwrócił się do swoich widzów z pewną wiadomością. Zapowiedziany powrót. Niedługo niespodzianki zaczyna Budda, ładuje manę, chwila cierpliwości moi mili, ależ się znowu zadzieje. Czytamy na kanale nadawczym Kamila L. Czy chodzi o te filmy? Wysoce prawdopodobne, ale nadal niepotwierdzone. Nieoficjalnie kręcone są dwa filmy, przynajmniej jeden ma się pojawić na platformie Netflix. Pojawią się tam osoby związane z loteriami, które badają polskie służby. Według informacji, jakie pojawiły się w programie Szalony Tańcula, <laughs> wiarygodne źródło informacji, reżyser dotarł do wygranych i chce przedstawić również ich perspektywę. Reżyserem tym ma być ta sama osoba, co przy filmie Budda 98. Można się więc spodziewać, że raczej ma to być coś, co broni Buddę. Pisaliśmy jakiś czas temu. I teraz wystarczy więc tylko czekać na konkrety. Te zapewne pojawią się niedługo, skoro Kamil rozpoczął ich zapowiadanie. No więc chyba nadchodzi. Budda wraca. Wybrali papieża, no to i motoryzacyjny papież musi wrócić. Jest jak jest. Zobaczymy. ANDZIAKS wypowiedziała się o hejcie na vlogi z Dubaju. Posłuchaj.
Ludzi po prostu, wiesz co denerwuje? Ten przepych, ja cały czas czytam o tym, ten przepych, ten luksus.
No to my mówimy o tym, co dostajemy w komentarzach, bo to jest istotne. My sobie nie wymyślamy teraz teorii, co wam przeszkadza, tylko czytamy komentarze.
Niesamowite dla mnie jest to, tak, dla mnie to jest niesamowite, że ludzi, część ludzi oczywiście, to jest tylko część, tak bardzo kuje w oczy ten luksus, te eleganckie restauracje, że jest jakiś przepych. Mnie to nie kuje, ja na przykład bardzo lubię spędzać tak czas. I wtedy...
<laughs> Mnie to nie kuje.
I
<laughs> Jak nasrała im na głowę! <laughs> O Jezu, a wy co biedaki, kurwa? Dalej pomidorówka z ryżem.
wydaje mi się, że to po prostu, wiesz, jest fajnie nawet kiedy lecimy na wakacje i się obijamy, fajnie nagrać z tego vloga. Co nie wiem, fajnie, ja wiem, że dużo ludzi woli na przykład vlogi z domu. No ale co ja takiego w domu robię wybitnego? Nie wiem, tu pranie, coś ugotuję, pogadam, a tam po prostu chodzę po restauracjach, opalam się.
Ale to jest kwestia...
Też nic nadspecjalnego, ale tak spędzam czas i musi
<laughs> Czy ona właśnie powiedziała, że co prawda w domu nic nie robię, ale jak wyjadę, to też nic nie robię? <laughs> Ciekawe.
O Jezu, 90% vlogów to robienie zakupów. No tak, no i co? No ale zobacz, Wenek, no ale ludzie to oglądają, kurwa, no to do kogo, wiesz, do kogo pretensje, nie? Jeżeli ludzie to gdzieś tam śledzą ostatecznie. Czekaj, zobaczmy, ANDZIAKS, zobaczmy, kanał. Jakie to teraz wyniki kręci? 7 dni temu 420 tysięcy. Ona kręci vlogi, które mają po pół bańki i w górę wyświetleń. 600, 760, 523, 4, 860, 647. No to są potężne liczby, no. Potężne liczby to są. Ten jej Luka podobnie? A jaki on ma kanał? Luka ANDZIAKS, bo nie wiem, jak się tam nazywa. 300, 340, 350. No kurwa, oni mają potężny biznes wokół tego, nie? W sensie potężny, potężny koncept na sprzedaż takiego luksusowego życia i jak się okazuje, ludzie chcą to oglądać. No jara ich to ciekawi, więc no do kogo, wiecie, do kogo gdzieś tam pretensje. No dla mnie na przykład coś takiego jest dosyć puste, nie chciałbym się tego oglądać, nie mój klimat, no ale jest część ludzi, których to jara, no, że ktoś ma dużo pieniędzy i jeździ do Dubaju na przykład. Dubaj akurat wydaje mi się, że już tak został przez influ przeruchany, w sensie już każdy influ był w Dubaju, już każdy pokazywał jakąś tam kurwa fontannę, zjeżdżał z jakiejś tam tyrolki i nie wiem, pokazywał, że są tam drogie sklepy. No ale ludzie nadal to oglądają z jakiegoś powodu. No tu QST wysłał, że po lewej Fagata, sexy, tam wiadomo co spod konina, influencerka znana z brazylijskiego liftingu pośladków.
Może różyczki pięknych.
Jej fanbase to w sumie 5,6 miliona obserwujących, po prawej dr Magda Kordon z Uniwersytetu Jagiellońskiego, biolożka molekularna, założycielka startupu badań na DNA, jej profil śledzi 3000 osób. 5,6 miliona za tyłkiem, 3000 z ratowaniem życia, zasięgi nie mierzą wartości, ale robią z niej walutę. No tak, no. Dlatego ogólnie świat nauki, świat ludzi, którzy robią coś innego w internecie, o czym też gadaliśmy chociażby w Zgrzycie z Dawidem Myśliwcem, kanału Naukowy Bełkot. Nie chodzi tylko o to, że masz fajną ideę do przekazania ludziom, musisz to jeszcze umieć sprzedać. I tak, chodzisz na rynek, na którym między innymi jest taka fagata sprzedająca swoją dupę, no tak to działa. No i musisz się gdzieś tam w tym wszystkim spróbować przebić do ludzi z czymś innym. Tak to funkcjonuje, no. Tak to działa. Jakaś historia odnośnie tego, że Doda zablokowała jakąś kobietę z TikToka, jak rozumiem. Dietetyk Ewa Trusewicz. I coś tu jest w podpisie, że nie, suplementy Dody nie są wspaniałe, większość z nich nie ma nawet terapeutycznych dawek, powiedziałabym, że są przeciętne, normalnie kompletnie bym się nimi nie zainteresował, takich suplementów jest na rynku całe mnóstwo, gdyby nie to, że ich promocja, to wręcz dezinformacja, która może realnie jeszcze zaszkodzić zdrowiu. No więc jest jakaś drama. Posłuchamy.
Doda mnie zablokowała. Dlaczego? Bo zrobiłam rolkę o jej suplemencie na Hashimoto i poprosiłam o reakcję. Reakcji nie było, zamiast tego blokada. Po tej rolce wiele z Was prosiło mnie o analizę reszty jej suplementów.
No to zaczynamy. Zacznijmy od probiotyku. Ludzie pisali, że jest wspaniały.
Nie każdy probiotyk jest ok. Sama to przetestowałam, sama wiem po sobie.
Super, że na sobie przetestowała. To bardzo duża grupa badawcza.
A co niesie? Probiotyk
No, nie jestem dietetykiem, ale mówiłem dokładnie to samo. Jestem dumny.
Doda 12 starannie dobranych szczepów bakterii.
Nie, nieprawda. Tu nie ma szczepów. Albo są, ale nie wiadomo jakie. Każdy probiotyk musi mieć rodzaj bakterii, na przykład Lactobacillus, gatunek, na przykład Casei i szczep W56. Bez tego to tak jakby powiedzieć pies zamiast owczarek niemiecki. No jest spora różnica między chihuahuą a owczarkiem. Działanie probiotyków jest szczepozależne. Różne szczepy mają różne właściwości. Bez konkretnego szczepu nie wiesz, co właściwie suplementujesz i na
Kurwa, to samo mówiłem. Boże, wy nawet nie macie pojęcia, na jakim mądrym streamie siedzicie. Wy tam mnie wyzywacie, że jestem głupi, a patrzcie, ile ja wam cennych informacji przekazałem. Na gorąco, na gorąco.
co to ma działać. Kolejny produkt, anti-aging. Slogan o zatrzymaniu czasu jest mocno przesadzony, biorąc pod uwagę małe dawki tych składników. L-glutamina według badań działa tak około 2000-4000 mg, a tu jest tylko 150. NAC powinno być minimum 500 mg, a tutaj 150. Beauty Gummies. Biotyna, ok, spoko dawka. Cynk, mikrodawka. Koenzym Q10, również śladowa ilość, a kolagen 500 mg, serio? W badaniach potrzebujemy minimum 2500 do
No pytanie, ile tych masz, ja też mówiłem, nie, że te składniki jakby, no ilość jest no taka se, ale pytanie właśnie, ile tego masz dziennie spożywać. No nie jestem zaskoczony, nie jestem zaskoczony, aczkolwiek jest, znaczy może inaczej, nie jestem zaskoczony, że po prostu influencerzy wchodzący na rynek suplementów, no że potem to się kończy takimi recenzjami. Natomiast nie wiem, no Doda się wydawała taką osobą, że wiecie, że lubi tam trochę poddymić, lubi w jakiś sposób być kontrowersyjna i tam trochę się, wiecie, taką idiotkę poudawać, poprowokować ludzi i że buduje gdzieś tam na tym popularność. Natomiast, no, że jak przychodzi co do czego, jak przychodzi do biznesu, no to że jednak tam w miarę z ogarniętego poziomu podchodzi do tego, na takich recenzji raczej nie zakładała. Więc to jest, nie wiem, no nieco dziwne, że tak, może taką. Przecież ona jest foliarą. Nie wiem. A faktycznie, kurwa, teraz mi się przypomniało, ty, że z Dodą to już była akcja. Jak ona mówiła, że w ten pępek coś tam się wlewa. Co to było? No to faktycznie, to może pod tym względem ma takie ten... Jakiś olej tam, coś było, jakiś olej tam lała w pępek i mówiła, że to coś tam leczy. A faktycznie, no to może rzeczywiście na tym polu takim dietetyczno, no takim żywieniowym ma specyficzne podejście. No wiecie, no, znaczy ja powiem tak, póki ktoś to robi we własnym zakresie, no nie, no tam chuj, niech se robi co chce. No ale właśnie mamy ten problem, że jak wychodzi z tym publicznie i zaczyna sprzedawać jako jakieś zajebiste rozwiązanie, no to jest trochę inna gadka, no i wtedy ludzie to recenzują, kontrują, no i powstają takie TikToki. Więc jak coś, to pokazałem wam, mogliście się coś dowiedzieć. Jeżeli planowaliście gdzieś tam zakup, no to macie pełnię tutaj informacji, możecie podjąć świadomą decyzji. No ostatnio wleciała informacja, że Hazel nie żyje. No i tutaj tak krótko, nie, że po prostu pojawiła się aktualizacja, że prokuratura rejonowa w Lipnie zajmuje się śmiercią Michała Orzechowskiego, znanego jako DJ Hazel. Śledczy przekazali, że artysta popełnił samobójstwo. I tego na początku tam nie było wiadomo. Znaczy ludzie spekulowali, wiecie, były teorie różne wokół tego, no ale nie było takiej informacji, tylko po prostu, że znaleziono, że nie wiadomo, o co chodzi. No tutaj jest oficjalne info. Ciało DJ-a znaleziono w samochodzie zaparkowanym nad jeziorem Skępem. Prokuratura prowadzi śledztwo pod kątem ewentualnego doprowadzenia do samobójstwa. Przykro mi, ale nie znam. No, znaczy nie wiem, no Hazel dosyć znana postać, w sensie nawet jak ktoś super nie siedział w muzyce klubowej, to Hazel, wiesz, trochę dla niektórych memiczna, dla niektórych legendarna, legendarna postać, no ale tak czy siak gdzieś tam rozpoznawalny. No i szczególnie, wiesz, dla ludzi jest zawsze szokujące, jak osoba, która, wiesz, bawi się na scenie, która imprezuje, która ma mnóstwo kasy, która gdzieś tam, wiesz, uchodzi za taką zadowoloną z życia, nagle okazuje się, że nie żyje. I to w takich okolicznościach, jeszcze jak tutaj masz podpisane, że samobójstwo. Zawsze ludzie mają takie, że co, to niemożliwe, szukają jakichś, wiesz, wytłumaczeń, ten, przecież taki uśmiechnięty, przecież taki zadowolony zawsze był. No i mamy też aktualizację odnośnie ostatniej sprawy z tym, co się wydarzyło na Uniwersytecie Warszawskim. Oczywiście mówię o tym morderstwie z wykorzystaniem siekiery i wszystkich innych rzeczach. No i pojawiło się trochę aktualizacji, żeby tak to jakoś podsumować, co tam się dzieje. Więc tak, policja udostępniła film pokazując, co się działo po zatrzymaniu Mieszka R. Wiecie, ja długo byłem taki, jak słyszałem te doniesienia o tych tam, że niby tam jadł i w ogóle, to miałem takie trochę, no nie wiem, tak trochę nie mogłem w to uwierzyć, no ale potem były, że te zarzuty jakichś czynów kanibalistycznych, czy tam zbezczeszczenia i w ogóle, kurwa, powalone to jest. Jeszcze jakby abstrahując od całej sytuacji, tej siekiery i tak dalej, to jeszcze kurwa, no ten dodatek to już...
W ogóle te ujęcia, jak on jest jeszcze w tym kasku całym, to w ogóle to normalnie wygląda jak jakiś taki złoczyńca z jakiegoś komiksu normalnie. Jak z jakichś tych o superbohaterach, że złapany, nie? Te ściany, jak jest prowadzony, jakiś hełm ma założony. Też wiecie, w jakąkolwiek styczność mieć z taką osobą, to też jest powalone. Nie? Że taka robota i wiecie, co ten człowiek zrobił. Jednocześnie wiecie, że gdzieś go przewieźć, jakoś tam się nim zająć i żeby się nie unieść. No wiesz, no to musisz w takiej robocie mieć dystans, nie? Już tam pewnie w kółko, jak się takimi osobami zajmujesz, to też jakiś morderca, jakiś coś. Oczywiście wiadomo, tu jest sprawa medialna, jakieś nagrania też to pewnie trochę inaczej niż jak po prostu przyjeżdżasz na jakieś miejsce zbrodni i wiesz, nie masz tego wszystkiego aż tak udokumentowanego. I też nie oszukujmy się, że takie natężenie medialne też powoduje, że inaczej trochę do tego podchodzisz, ale mimo wszystko takie osoby muszą mieć jakiś dystans emocjonalny do takich sytuacji, bo inaczej byś zwariował, no.
Witam, Ruth.
Tak, nie wiem, jesteś lekarzem i ludzie umierają, no tak jest. No i tak, se go prowadzali od miejsca na miejsce, gdzie trzeba było, więc to było jedno. Potem było też ujęcie przy wyjściu z prokuratury.
No dobra, czyli tak naprawdę to.
Więc takie o, przechadzki z miejsca na miejsce. No i też tutaj Łukasz Bok wrzucił, że rzecznik prokuratury okręgowej w Warszawie przekazał, że Mieszko R. przyznał się do zarzucanych mu czynów, ale odmówił odpowiedzi na pytania. Treść jego wyjaśnień wskazuje, że konieczne będzie sporządzenie opinii sądowo-psychiatrycznej. Nic nie wskazuje na to, że znał osobiście zabitą kobietę i że była zaplanowanym celem. Oprócz siekiery w torbie miał noże i bagnet. W jego mieszkaniu nie znaleziono dowodów, które mogłyby być istotne w sprawie. Więc to jest jedna rzecz. Później kolejna informacja, że badania krwi wykazały, że sprawca w momencie czynu nie był pod wpływem alkoholu albo narkotyków. Sąd zastosował tymczasowe aresztowanie na 3 miesiące wobec Mieszka R. Teraz kluczowe będą badania psychiatryczne, więc tutaj też się potwierdza to, że będą go badać, czy jest poczytalny, czy nie, lub czy był w momencie popełniania tego czynu. Tu z kolei z The Poland News, że Mieszko R. miał przekonanie, że na świecie istnieją drapieżnicy i ofiary i on chce stać się drapieżnikiem. I dopiero jak kogoś zabije, to będzie mógł stać się drapieżnikiem, przekazał prokurator Kamil Kowalczyk. Zaznaczył, że z wyjaśnień, które złożył podejrzany, nie wynika, żeby planował te zbrodnie, że na taki pomysł wpadł tuż przed zabójstwem.
Przyznał też, że pracownica UW była przypadkową ofiarą. A to nie jest tak, że on czyścił te swoje social media, że miał te wszystkie narzędzia? To nie wiem, ciekawe. Prokurator Kowalczyk pytany, czy podejrzany wyraził skruchę, odpowiedział, że padło takie stwierdzenie, że czasem czuje wyrzuty, czasami nie. Loba też tutaj wrzuciła takie podsumowanie, że skrót z konferencji, więc tak, podejrzany nie leczył się psychiatrycznie, nie brał leków. Sekcja zwłok jutro rano, przesłuchali kilkudziesięciu świadków. Tego samego dnia był na zajęciach na UW. Znaleziono przy nim książkę Dialogi Konfucjusza. Przed zadaniem śmierci ciosów siekiera była w torbie. Nie komentują doniesień odnośnie kanibalizmu, ale podkreśla zarzut znieważenia zwłok. Nic nie wskazuje, żeby znał poszkodowaną. Policja pojawiła się w 4 minuty po zgłoszeniu. Miał w torbie noże i bagnet. Trudno mówić o jakimkolwiek skrusze w tym wypadku. Ofiara kazała mu się oddalić, gdy zamykała audytorium. Potem ją zaatakował. No więc to też jakieś tam uzupełnienie. Część rzeczy już tutaj omówiliśmy wcześniej, część jest doniesień nowych z konferencji. No i ludzie też zwrócili uwagę na jedną rzecz, że ciekawe, że Mieszko R. ma adwokata, który był mecenasem chociażby Daniela Obajtka czy Zbigniewa Ziobro. W sensie, wiecie, ja wiem, że jego rodzice to prawnicy, ale to jest naprawdę wysoko postawiony mecenas, skoro bronił takie osoby. Mało tego, ten sam rzecznik prokuratury raczej wydawał się wczoraj niepocieszony, mówiąc o wyborze akurat tych obrońców, bo to adwokat z wyboru, nie urzędu. Więc to taka, nie wiem, czy to coś jakoś tam wnosi, ale takie też doniesienia są. A były też jakieś doniesienia odnośnie tego UW, tylko nie wiem, gdzie to mam. Były też chyba jakieś doniesienia, że ktoś mówił, że jakiś alarm bombowy czy coś takiego. Chyba jeszcze takie doniesienia były, nie? Że trwa ewakuacja na Uniwersytecie Warszawskim, takie maile wpłynęły na skrzynki uczelni. I że ktoś, że niby podłożył bombę i że przyniósł siekierę i podpisane jako student rzeźnik niby. I że tam niby jakąś bombę, petardy, coś tam, coś tam. No generalnie, wiecie, zasadniczo to wygląda tak mało poważnie, tak TBH, ale w świetle ostatnich zdarzeń, no to no wiadomo, że takie rzeczy się traktuje poważnie, nawet na wszelki wypadek. Natomiast no sporo, sporo takich dziwnych akcji się ostatnio dzieje. Alarm na Uniwersytecie Warszawskim ewakuowano gmach biblioteki uczelni po informacji o rzekomych ładunkach wybuchowych. Na miejscu pracuje straż pożarna oraz policja. Od rana służby otrzymały wiele sygnałów o potencjalnych ładunkach w różnych instytucjach. Policja zakwalifikowała alarmy jako zorganizowane i powtarzające się działania dezinformacyjne. Mimo to wszystkie zgłoszenia są traktowane z najwyższą powagą. No właśnie, no. Więc tak, więc to tak, żeby jeszcze uzupełnić jako poniekąd troszkę pokłosie tych wszystkich zdarzeń. Czekajcie, bo tutaj jakieś informacje wleciały. Co? W krakowskim parku, niedaleko miasteczka studenckiego, około 40-letni mężczyzna zaatakował kobietę i próbował ją udusić. Na pomoc ruszyli studenci, którzy obezwładnili napastnika i przekazali policjantom. Kiedy funkcjonariusze udali się do jego miejsca zamieszkania w miejscowości Skała, zastali uchylone drzwi. W środku znaleziono ciało 79-letniej matki zatrzymanego. Ale może tak być, że wiecie, no, że po prostu jest znowu ten fokus mediów na wiecie, takie doniesienia o śmierci, na paści i tak dalej, i że zasadniczo statystyki są, że tak powiem, w normie, jakkolwiek to tragicznie nie brzmi, ale media po prostu teraz cisną temat i wiecie, mocne nagłówki są, więc może tak być, nie? Że taka znowu wkrętka leci, jak kiedyś wymieniałem przykład, że z tymi pożarami i podpaleniami. No ale niemniej, no każda historia taka masz, no nie wiem. No świadomą decyzję też podejmuje i to od dłuższego czasu ostatnie pokolenie. Świadomie się przyklejają do drogi, świadomie stwarzają niebezpieczeństwo na drodze, prawda? No i nie inaczej jest tym razem. Aktywiści z ostatniego pokolenia ponownie zablokowali ulicę w Warszawie. Dziś na trasie S8 strażacy musieli użyć ciężkiego sprzętu, aby rozkuć asfalt. Szkoda asfaltu i uwolnić osoby, które przykleiły się do jezdni. Po zakończeniu interwencji dwie osoby zostały przekazane zespołom ratownictwa medycznego. Czyli czajcie, że te dzbany przyklejają się do drogi, a potem trzeba niszczyć te drogi, no potem oczywiście je łatać i naprawiać, żeby ich kurwa odkleić od tego. No pojebane to jest. Biedni strażacy muszą jakiś zjebów ratować, no. Ja w ogóle widziałem jakiś taki filmik, tylko czy ja go teraz znajdę, bo ja go, nie wiem, czego zapisałem, bo był jakiś taki filmik, że tam ktoś gazem po oczach dostał, to chyba było z tej samej akcji, bo to było jakieś świeże nagranie, że ktoś gazem dostał po oczach i policjant chciał wodę przynieść, a oni nie, już woda była, coś takiego, kurwa, tylko nie wiem, czy teraz to znajdę.
Że dziewczyna się dusi.
Zejdzie pani, bo panią przyjedzie.
Oni są przyklejeni, oni się nie ruszą.
Chcesz wodę?
Dostała gazem, niech pan coś zrobi.
Wodę.
Niech pan coś zrobi. <laughs> No to się kurwa było nie przyklejać do drogi, no.
Wodę ma, nie pomaga na duszenie się.
No to i właśnie to. I potem jest wymuszanie pomocy, wiecie, i zobaczcie, jakie to stwarza niebezpieczeństwo na drodze. No jeżdżą tutaj jakiś, wiecie, ciężki sprzęt, samochody, wszystko, a ci debile siedzą przyklejeni, kurwa, do drogi, no. No przecież to naprawdę, no jak można tak sobie podchodzić do tego, że to zajebista inicjatywa? No niesamowite to jest dla mnie. Upierdolone to jest. Sophie opowiedziała o swojej operacji, a także o tym, czy planuje kolejne, ponieważ jak rozumiem był jakiś event Influo, bo parę wypowiedzi różnych się pojawiło właśnie z tej ścianki, no i się wypowiedziała na temat tej operacji i tego, czy planuje kolejne.
Czy ty w najbliższym czasie planujesz jakieś kolejne operacje?
Nie, wszystko już mi się podoba w sobie. Tak naprawdę no to biust zrobiłam, bo był szybki termin, pojechałam
<laughs> Ja pierdolę. Ja nie wiem. <laughs> Za każdym razem jak słyszę jej wytłumaczenia, no bo tak lepiej, bo tak wypadało, bo w internecie mają, bo influencerki, bo ludziom się to bardziej podoba. No teraz doszło do wytłumaczeń, no bo szybki termin był. Żal, nie wiem, promocja.
na konsultację i od razu za miesiąc był termin, no więc zrobiłam sobie, bo grzech nie <laughs> zrobić, jak jest tak szybko. No i tyle. I tylko to mi się w sobie nie podobało, a teraz jest wszystko.
Trzymamy za słowo. Jak wiemy, no różnie z tym bywa i niektórzy się wkręcają. No i to była jedna wypowiedź z tej ścianki, jest też druga. Jest też druga wypowiedź, tym razem pana Wojtka G.
Ostatnio Influo zdecydował się wynająć dom X. Dlaczego? Po co?
Zgadza się. Wynajęliśmy, no były dom X, Nazywając go Influ Academy. Ma to być Akademia Influencerów, gdzie będziemy szkolili naszych influencerów.
A ile kosztuje mniej więcej wynajem
Szkolenie influencerów w domu Teamu X. Czyli będą hodować TikTokerów.
takiego domu?
Takie domy to jest koszt mniej więcej od 30 do 50 zł miesięcznie.
I to twoim zdaniem dużo czy mało? Jak ty oceniasz tę kwotę za taki dom?
Moim zdaniem jest to kwota adekwatna do metrażu, udogodnień.
Dom Teamu X znany z tego, że jest domem Teamu X, jakby nie patrzeć. No i to była kolejna wypowiedź, tym razem Wojtka Goli, że tworzy jakąś akademię influencerów. Zobaczymy, co z tego wyniknie, czy będzie skuteczność jak u Friza, czy tu chodzi o nowe twarze, czy chodzi o, właśnie nie wiem, szkolenie ludzi, którym już się udało. Nie wiem, zobaczymy. I jest też wypowiedź Natsu odnośnie Lili Mołczanow. W ogóle zapomniałem o tej Mołczanow. Kiedyś o niej tak głośno było, potem jakieś aferki, jakieś przecinki z Wardęgą. A teraz ja nie wiem, co ona robi. Dawno w ogóle nawet nie wyświetlił mi się jakiś jej TikTok czy coś.
Ty kiedyś na live powiedziałeś coś takiego, że Lili popaliła sobie mosty. Lili czy Patrycja Mołczanow. O co chodziło? Bo do tej pory mnie to zastanawia, ta historia.
Mi wtedy chodziło o to, że ona... No bo my w zasadzie, jeżeli chodzi o Team X stary, ten nasz, dwójkę, to my się wszyscy lubimy w miarę, tak? No mam kontakt z Moniką, z Julką może słabszy, no ale jesteśmy na cześć, powiedzmy, jakby wszystko jest okej. Zresztą tak samo. No a Patrycja jest z nami wszystkimi tak jakby w takich relacjach, że nas unika, nie powie cześć, na przykład jak się spotkamy, no że jest tak, że ta atmosfera jest gęsta, że tak jakby się ze wszystkimi pokłóciła. No i o to mi chodziło.
A dlaczego ta jej kariera upadła twoim zdaniem? No bo ty gdzieś tam funkcjonujesz, Monika funkcjonuje, Julka funkcjonuje, a ona nie funkcjonuje.
<laughs> Ostro.
I to jest jedyna dziewczyna, która z waszego teamu nie funkcjonuje. Jak myślisz, dlaczego?
Zgadzam się z tobą. I tutaj uważam, że Patrycja była bardzo zamknięta na innych. A w byciu influencerem bardzo ważne jest, żeby się krosować, żeby się otwierać na innych influencerów, żeby, nie mówię, żeby się
To zależy w sumie. Znaczy inaczej, przy ich kontencie i całym stylu działalności i całej genezie tego, no to prawda, to prawda.
wspinać po drabince na czyjś plecach, ale bardziej, żeby sobie nawzajem pomagać, tak? A ona była taka bardzo zamknięta, nie chciała z nikim nagrywać i była taka niedostępna i nieprzyjemna dla innych, że ludzie nawet nie chcieli z nią nagrywać. No i po prostu ona nie nadążyła nad tym tempem zmieniających się, nie wiem, trendów i tak dalej, no i po prostu wypadła z obiegu, brzydko
Mocne słowa. Ale w ogóle też ja pamiętam, że ta Mołczanow to przecież też była w tym, jak Natsu miała tę swoją ekipę, to tam była Mołczanow, nie? I też z nią jakaś afera była. Oni film nagrywali wyjaśniający dramę, no ale jakby nie patrzeć, to to jest to ciekawe, jak pozycja w internecie funkcjonuje, że Natsu mimo tej całej dramy związanej z Dubielem, no nadal jest jakąś tam, wiecie, istotną postacią w internecie, a faktycznie z tą Mołczanow to ja tak sobie przypomniałem o niej przy okazji tego TikToka. Tak to w ogóle nie kojarzę. Jakieś coś, że piosenki, kiedyś tam coś się z niej śmiali, bo tak jak wszyscy poszła, ona będzie muzykę robić. No ale tak w sumie to nie wiem, co ona robi. W sumie taki temat społeczny, ale dosyć ciekawy, ponieważ oto najlepiej i najgorzej oceniane zawody w Polsce, zaskakujący awans na podium. To jest ciekawe.
I teraz o co chodzi? 10 najlepiej ocenianych zawodów. I teraz tak, zawód, funkcja. No nikogo nie zaskoczy, że na pierwszym miejscu znalazł się strażak. Mam wrażenie, że bez kitu strażak pod względem PR-owym w naszym społeczeństwie to absolutna topka. Ja nie pamiętam, czy kiedykolwiek jakoś tak w szerszej skali społecznej, wiadomo, jakieś tam zawsze były afery, czy tam wokół straży, czy coś, czy lokalnie coś się działo. Natomiast wydaje mi się, że bez kitu strażak to jest OP funkcja pod względem PR-owym. Później co? Ratownik medyczny, no to też, nie? Czyli na razie takie najbardziej takie zawody ratujące życie, pomagające bezpośrednio ludziom, więc też to jakoś tak nie dziwi, więc topka pozostała. Ale trzecie miejsce jest dosyć zaskakujące. Pilot samolotu pasażerskiego. Ciekawe. I to jest po raz pierwszy w zestawieniu. I to jest ranking prestiżu zawodów i specjalności. Ciekawe, że pilot samolotu pasażerskiego. W sensie wiecie, no na pewno jest to odpowiedzialna robota i w ogóle, ale że ludzie tak to wysoko by ocenili. Klaszczemy po lądowaniu, a to może dlatego. Po prostu zaczęli ludzie więcej latać i im się spodobało. Później pielęgniarka, czyli nadal wokół gdzieś tam zawodów medycznych. Lekarz, to samo, czyli no jak to w Polsce. Ratownik, pielęgniarka, lekarz, więc bardzo mocno. Strażnik graniczny. To jest też ciekawe, że po raz pierwszy w zestawieniu strażnik graniczny na szóstym miejscu. Też ciekawe. No ale to wiadomo, że całe to zamieszanie takie geopolityczne, to co się dzieje u nas na granicy, nie dziwne, że ludzie nagle dostrzegli ten zawód, uznali, że to bardzo ważna funkcja, no bo strzegą naszych granic i w związku z tym, no pewnie w związku z tym tak głosowali. Farmaceuta, aptekarz, kolejna rzecz związana z medycyną, zdrowiem. Profesor uniwersytetu, no to też logiczne, jako osoba posiadająca wiedzę, wykształcenie i ten. Górnik. A to ciekawe w sumie, że górnik. Czemu w sumie górnik? Że to najlepiej oceniany zawód? Mi się wydaje, że górnicy raczej tak w skali Polski to mają mieszane o jakieś opinie. W sensie, może inaczej, całe zamieszanie wokół kopalni, opłacalności tego, ekologii itp., no to że raczej tak powoduje, że z dystansem. I nie wiem, czy bym gdybym sam tak robił, to nie wiem, czy bym dał w zestawieniu górnik akurat. Nie pomyślałbym o tym, że górnik. No i uwaga, inżynier pracujący w fabryce to zamyka zestawienie na 10. miejscu. No ale to były te pozytywne, najlepiej oceniane zawody, gdzie mimo wszystko, jak spojrzymy, zasadniczo, jak to w Polsce, cała topka, czy jak najwięcej, może inaczej, najwięcej pozycji w tym zestawieniu gdzieś tam dotyczy rzeczy związanych z ochroną życia, zdrowia, z naciskiem właśnie na jakieś zawody medyczne, tak jak ratownik, pielęgniarka, lekarz, farmaceuta, aptekarz. No widać, że w Polsce ludzie bardzo na to zwracają uwagę i ta ochrona zdrowia jest tutaj istotnym czynnikiem. Ale ja wiem, że to tam chuja was obchodzi, co jest najlepiej oceniane. Chcecie się dowiedzieć, co jest najgorzej oceniane. Ja wiem, kurwa, ja wiem. I spokojnie jest taka lista. 10 najgorzej ocenianych zawodów. Także jest i coś dla was, hejterzy. I teraz uwaga. Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry. Pierwsze miejsce. Influencer. Proszę bardzo. Influencer. Niezmiennie w roku poprzednim również pierwsze miejsce. Także dzień dobry. Jestem w najgorzej ocenianym zawodzie. Witam państwa. Następnie YouTuber. Załapałem się nawet na dwie pozycje, kurwa, w tym <laughs> zestawieniu, jak się okazuje. Jeszcze jak było streamer, to bym top 3 miał. Wszystkie bym odhaczył. Tutaj też niezmiennie drugie miejsce. Poseł na Sejm. No nie no, kurwa.
Jak to możliwe, że... Ej, jak to jest możliwe, że influencer, youtuber jest najgorzej gorzej oceniany niż poseł?
Witam, krótki.
Oszukany ranking. Europoseł, pierwszy raz w zestawieniu. Radny gminny, <laughs> rekruter HR-owiec, pracownik infolinii call center. No to tak, to prawda. Nie wiem, ja to tak, ja mam strasznie mieszane uczucia, jak do mnie tak dzwonią. No mówię, za każdym razem mam ten sam dylemat, że chcę się po prostu rozłączyć i tyle, ale potem sobie myślę, no dobra, no pewnie ta osoba to też nie jest jej praca marzeń. A chuj, nie wiem, zawsze mam takie ten. Trener biznesu, coach, senator RP, to w ogóle też pierwszy raz w zestawieniu, i minister. Czyli generalnie tutaj tym razem jest to zdominowane przez różne rzeczy powiązane z polityką, no bo radny gminny, europoseł, poseł na Sejm, senator, minister, nie? To tak, to znowu tutaj jest to zdominowane przez politykę, ale nie zmienia to faktu, że topka to jednak działalność z gatunku czy z branży show biznesu, czyli influencer, youtuber.